Mamy...
Witajcie widzowie.
Yy, czekaj.
Jak książka.
Dzisiaj zagramy w nową mapkę, której jeszcze nie ma. Daj sobie da.
Mamy łóżko, znaczy, mamy łóżko. O, takie lepsze łóżko.
Zaczynamy.
Podwójne, ja tu zostaję.
Właśnie zaczynamy grę.
Podwójne teraz. No, jak
Ale powiem wam, że
Wiecie?
oceniacie?
kozacko, chyba najlepsza budowa z tych wszystkich.
No super wyszło, naprawdę, ja jestem w szoku.
No nie wiem. No to z królową, z królową mamy trochę remis. Królowa dała dziesięć. Ej, dobra, mamy, ja mam remis z królową, bo królowa miała też the best, nie? Dobra, lecimy do drugiej budowli, konkurs budowania, lecimy, niszczymy i robimy drugą budowlę. Chociaż, chociaż nie musimy tego niszczyć.
Ja nie niszczę, zostawię sobie na pamiątkę.
Ja zniszczyłem troszeczkę. Dobra, kij, zostawiamy. Albo dobra, ja zniszczę to na kij.
Dobra, co kolejne budujemy?
Dobra, ja sobie to zniszczę ręcznie. No, mam już kij. Dobra, budujemy teraz drugie, budujemy może w postaci, budujemy policjanta.
Witamy. No to dzisiaj gramy właśnie, to jest Mister nowa mapka.
Gruby policjant Barry Prison. On jest taki z takiego Robloxa.
Chcę ją pokazać wam wszystkim.
Gruby policjant Barry Prison i robimy go w minutę.
Kim?
Czas start, go!
O ja w minutę?
Jo, tak szybko!
Jak zdążyć mam?
Barry Prison to jest policjant z Roblox. Szybko budujcie, szybciutko.
Czemu nie działają mi emotki?
Ja już też zaczynam budować. Bierzemy niebieskie bloki, dlatego że ten policjant jest taki niebieski, więc zacznijmy budować szybciutko.
Kurde bele! Czemu zginąłem? Mogę wam już pokazać specjalnego, specjalnego tego, którego najbardziej lubię.
To będzie jako noob. Robimy pierwsze nooba Barry Prisona w minutę, dlatego mamy mniej czasu.
Nie.
Szybko go zbudujmy. Robimy mu jedną nogę, robię mu drugą.
Nie.
Okej, on będzie u mnie cały niebieski. Ja buduję. Wcale nie oszukuję, czekajcie, okej, wezmę sobie tak, scam, road, noob jeden, yy, pastę, okej, uwaga.
Najbardziej, bardziej, ja najbardziej lubię lubię tego.